Perłowej.
Księżycowe zaklęcie.
Upewnij się, czy są dobrze przywiązane. Musi być podwójny węzeł. Czarne balony tu nie pasują.
Przepraszam.
To przyjęcie, Elliot. Wesołe, radosne.
Witajcie w gotyckim świecie.
To nie jest śmieszne. Dzisiaj są urodziny mojego taty.
Nie mogę uwierzyć, że sama wszystko zorganizowałaś. To bardzo stylowe.
Mówiłam już o krewetkach?
Tylko 20 razy.
Powiedz tacie, że muszą być świeże i najlepsze, jakie złowi. Musimy je tu mieć przed 7:30. Zapisz to sobie.
Wyglądasz na spiętą.
Nie jestem spięta.
Zgrzytasz zębami.
To się nazywa uśmiech. Elliot, same czarne i żółte, a inne kolory?
Dobra, dobra.
Chcesz, żeby coś się udało, licz na siebie. Plan wieczoru. Okej, gości będziemy witać od 8 do 8:40. Tato będzie o 9.
A co jeśli nie?
Gra w squasha. Wróci punktualnie. Życzenia i wręczenie prezentów potrwa do 9:05, a potem Elliot będzie grał na oboju do 9:10. O 9:40 podamy przekąski.
W międzyczasie masz półgodzinną lukę.
Wtedy wygłoszę mowę. Zmierzyłam czas i wyszło 27 minut i 30 sekund. Zostawię 2,5 minuty na aplauz i resztę życzeń.
To mi wygląda raczej na plan bitwy.
Muszę przećwiczyć mowę. <clears throat> Drogi tato, wszystkiego najlepszego dla najwspanialszego, najzabawniejszego, najelegantszego i miłego taty na całym świecie. Od czego zacząć? Od początku, dzień pierwszy. Piątek. Pierwszą osobą, którą ujrzałam, byłeś ty. Zakochałam się w tobie od pierwszego wejrzenia.
To przepiękne.
Może być.
Przyszłam cię ostrzec.
Ostrzec przed czym?
Nigdy nie rozmawiaj z węgorzem. Nie ufaj tym rybom.
Czemu miałabym gadać z rybami?
Posłuchaj uważnie, to bardzo ważne. Nie wolno ci patrzeć w oko księżyca.
Księżyca?
Podczas pełni. To niebezpieczne. Nie patrz na niego, ani na jego odbicie. I kiedy się pojawi, nie dotykaj wody. Pod żadnym pozorem.
Ale...
Cześć, Cleo!
Widziałyście ją? Tę kobietę. Stała dokładnie tutaj.
Jaką kobietę?
Wie o nas. Mówiła coś o księżycu w pełni.
Nic nie widziałam.
Ja też nie.
Powiedziała, nie rozmawiaj z węgorzem. I radziła unikać księżyca w pełni.
Chyba za długo siedziała na słońcu.
Była jakaś dziwna.
Patrzcie, co mam. Śliczne, prawda?
Ale ładne.
Hej, Em.
O, hej, Byron.
Co to było?
Nie żartuj sobie, nic takiego. Byron odpada.
Głupio się czuję nic nie robiąc.
Dzięki, mamo, ale chcę to przygotować sama.
Jestem z ciebie dumna, kochanie, i wiem, że twój tato też. I wierzę, że dzisiejsze przyjęcie wszyscy zapamiętamy na bardzo, bardzo długo.
Wciąż chodzą mi po głowie słowa tej kobiety. Nie patrz na księżyc.
Zapraszam do środka.
To bzdury. Zapomnij.
Ciocia Dia, cieszę się, że przyszłaś. Cześć, babciu, świetnie wyglądasz.
Ty również, kochanie.
Doktor Bennett, witam serdecznie.
Chyba nie znasz jeszcze Candy.
Cześć, Candy. Śliczna sukienka.
Dziękuję.
Cieszę się, że wspólnicy taty są w komplecie.
Niezła chata.
Dzięki, Zane. Louis, w samą porę.
Uwielbiam przyjęcia.
Dobrze, postój przy drzwiach, a ja skoczę po napoje.
Emmo? Emi? Wszystko gra?
Poczęstujesz się?
Fu.
Jesteś za młoda na dziewczynę taty Zane'a.
Słucham?
Pewnie poleciałaś na kasę.
Co się z tobą dzieje?
Nic mi nie jest, Ricky. Czuję się świetnie.
Chciałbym, żeby moja córka tak się dla mnie poświęcała.
Masz sporo włosów w nosie, Harrison. Istna dżungla.
Właśnie, byłyśmy w drodze do łazienki. To na razie.
Uwielbiam widok wody.
Jest przemęczona. Bardzo ciężko pracowała, aby to przyjęcie udało. Zabiorę ją na świeże powietrze.
Ciociu Tio, za spódnica. Wycięła się z koca? Ci wszyscy ludzie są jacyś dziwni. Ich nogi nie wyglądają dobrze.
Musisz usiąść.
Spójrz na ryby. Są ładnie zbudowane.
Przynieść ci coś?
Zjadłabym kanapkę z serem i pysznymi sardynkami. Właściwie zapomnij o serze. Wystarczą sardynki.
Okej. Nie odchodź. Zaraz wracam.